Chodź tu, nie, chodź tu, chodź tu. Ty tak, chwyciłem się tak, nie?
No.
Ty mnie przerzuciłeś i polecieliśmy o tak na bok.
No.
No to leżymy chyba tak, Polecieliśmy na bok we dwóch.
chyba. Ale nie patrz, ja poleciałem, ty tak spadłeś i ja tak spadłem.
I tak o. No to leżymy na bok, a nie kurwa poziomie.
No to nie tak, ale trochę tak.
Pionowo, a nie w poziomie. Ten co pierdoli.
Mówisz, że tak o jak.
No tak o kurwa, prosto pokazujesz poziomo.
Debilu jebany.
Znasz się kurwa.
Jak na pierwszego. Jak na pierwszego.
Będziesz miał tylko moc pierwotną. Przejmiesz moją moc po mnie.
A co z tamtą?
Przepadnie!
Ale jak?
Srak! Kurwa. Ty
Miałeś ubrać się ciepło, patrz jaka pogoda.
Kurwa. Czekaj, stój. Podskoczymy? Jak zrobię tak.
O tak o! Podskoczycie? Nie. Tak podskoczycie, nie? I was wywali do tyłu. Tak, fikołka do tyłu w sensie.
Coś ty wymyśli. Po prostu poleci do tyłu, nie?
Improwizujcie, o. To czekaj. To może zrobię tak o, czekaj. To sobie potniesz potem, bo już się nagrywa cały czas. Ja wezmę tak kamerę w dół. I...
Kurwa, w mrowisko wszedłem.
<laughs> Co? Oj, to będzie do shotów. <laughs> Pokaż. Pogryzły się. Ja pierdolę. O kurwa.
Dobra, to jeszcze raz.
A ja to mam na filmie.
Dobra, to powtórka.